Wybrany pojazd, jeśli chodzi o wskazany przez samorząd gminy Lubasz. Zanim poprosimy tutaj.
Jestem Stafonix, a dzisiaj chciałbym nakręcić wam vloga, jak jestem na zlocie maluchów. Na piątym już zlocie maluchów. A więc zapraszam was do oglądania.
Wkręcam się w nową muzykę, która dla mnie jest jak narkotyk. Czuję kolejny miły bodziec, kiedy podsyłasz mi nowe jointy. Hipnotyzuję ludzi tematem, rozkminiają kolejną wkrętkę. Puszczają wodze swojej fantazji, ja trzymam ją w ręku jak marionetkę. I tak właśnie wracam do gry, dla niektórych to nie do wiary. Znowu ten pierdolony fame i trochę hardcore.
Teraz idę na tamtą stronę sobie zobaczyć.
To Samar, zapraszam Kubi, robimy rap, tu mamy kilka prawdziwych historii.
Jeszcze więcej wam pokażę teraz.
Wiesz, gdzie mieszkam? Tutaj vis-a-vis, możesz wpaść, jak coś zaboli. Ogarniam sobie życie powoli, nie interesują mnie tanie skandale. Mam wyjebane na hejterów ich internetowe portale. Łapię w żagle, świeży powiew, polskiej sceny niezłego syfu. Nie szukam zaczepki, ale jestem gotów do kolejnego kozackiego bifu. Niszczę wrogów, wracam do gry, to jest kurwa nie do wiary. Produkuję tu niezłą muzyczkę, która łaką wymierza kary. Nie ma tabeli z ocenami, jeśli chodzi o nasz hip-hop. Teraz właśnie kminisz, jak to karty odwróciły się szybko.
Zostanie przedstawione Pucharem Wójta Lubasz.
Open Borixon firma, jedziemy z koksem, raz, raz, raz.
Jak to?
Psujecie mi wizerunek, robicie ze mnie bandytę.
Dobrze, w takim razie chcielibyśmy w pierwszej kolejności.
Dziękuję wam za reklamę i odbieram złotą płytę. Reprezentuję ulicę, reprezentuję podziemie, reprezentujemy hardcore na ulicy i na scenie. Aferzyści i hejterzy, śmieję się wam prosto w mordę. Ten, co się najbardziej pluje, zapierdala w bucie JP. Tą szesnastkę dedykuję wszystkim tym jebanym szujom, co się plują, siedzą w domu, bo innego nic nie umią.
Chcieliście wydymać Freda, teraz Fred wydymał was. Trochę kurwa nie do wiary, ale w końcu przyszedł na to czas. Chcieliście wydymać Freda, teraz Fred wydymał was. Trochę kurwa nie do wiary, ale w końcu przyszedł na to czas. Chcieliście wydymać Freda, teraz Fred wydymał was. Trochę kurwa nie do wiary, ale w końcu przyszedł na to czas. Chcieliście wydymać Freda, teraz Fred wydymał was. Trochę kurwa nie do wiary, ale w końcu przyszedł na to czas.
Rodzice nie pilnowali, krew wycieka spod tampona. Pokłóceni filmowali się, jaka firma jest znikoma. Odetkali kanał syfu, pluli się bez żadnych podstaw. Nasikali do swych ryjów, ja nie kumam marnych postaw. Robię rap ten zajebisty, wybierz mnie na prezydenta. Nie rozumiem mnie, nie czai, porąbana krew wyklęca. Rap mój leci wciąż na fali, to prawdziwy mój zew serca. Rap uliczny ciągle robię, bez pick-upa i bez merca. Proste były me liryki, Techniki daję popis. Nie rozumiesz, a się prujesz, hejcie jeszcze faję zrobisz. Żeby znaleźć tu coś na mnie, idzie istny aerobik. Schemat ten pojąłem dawno, nie rozumie frajer drogi.
Chcieliście wydymać Freda, teraz Fred wydymał was. Trochę kurwa nie do wiary, ale w końcu przyszedł na to czas. Chcieliście wydymać Freda, teraz Fred wydymał was. Trochę kurwa nie do wiary, ale w końcu przyszedł na to czas. Chcieliście wydymać Freda, teraz Fred wydymał was. Trochę kurwa nie do wiary, ale w końcu przyszedł na to czas. Chcieliście wydymać Freda, teraz Fred wydymał was. Trochę kurwa nie do wiary, ale w końcu przyszedł na to czas.
Tu jeszcze zobacz. 600.
Przypada to Gang Malucha Kołobrzeg. Zapraszamy. Jacuzzi, kotlety bite, kek piwa i szereg zabawy. Widzieliście kolorowo strzelanie i tak dalej. Bardzo nam się to podobało. Dziękujemy serdecznie. Zapraszamy przedstawicieli. Wyróżniliśmy dwa, słuchajcie, chociaż wiecie, to są duże grupy i przyjeżdżają dużymi grupami, ale tak naprawdę wszyscy macie podobny poziom. Podobny poziom. Dlatego chcielibyśmy też wyróżnić słownie każdy klub, który do nas przyjeżdża, który tu się bawi i w mniejszych i większych grupkach, ale tak naprawdę tak jesteście wszyscy tutaj tak jakby wynagrodzeni. Dziękujemy wam serdecznie. Dziękujemy bardzo. Dobrze, dziękujemy. Dobrze. Teraz mamy tak, za zajęcie pierwszego miejsca, za najciekawszy filmik promujący piąty zlot Fiata 126P Lubasz 2024. Jedyny to był. Bardzo fajny, chwilami przerażający, jak widzieliśmy. Zapraszamy Grzesia Grubego tutaj na scenę. Grzesiu, widzę, że umyłeś glacę, bo wczoraj miałeś piękny tatuaż gangu Malucha na głowie. No, brawo dla kolegi.
Projekty okażą się owocne, przyjdzie czas, To wtedy odpocznę, na pewno nie spocznę, dopóki nie skończę tego, co zacząłem. Synchro, z Sokołem, ZIP ekipą. To wszystko przeciw komercyjnym hitom, w które sam nie mogę wierzyć. Setki przeżyć, wrażeń czasem mocnych, zdarzeń dziennych, nocnych, niezapomnianych raz pomocnych.
Wszystkich dobrych znajomków.
Czekałeś na nielegal, czekaj na następne nagrania ziomków. Jeszcze diski sekcji, czy kiedyś dojdę do perfekcji? Nad sobą pracuję, czasem człowiek się hartuje.
Perełki.
Z czasem zamyśliłeś się, to zejdź na ziemię. Jak ziścić życiowe marzenie, trudne zagadnienie. Losu złota moneta to nasze istnienie. Uświadomienie, czyny słowa koszą jak szerszenie agresywnie. Nie lepiej czasem spojrzeć pozytywnie? Cannabis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas, by odpoczywać. Cannabis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas, by odpoczywać. Cannabis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas, by odpoczywać. Cannabis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas, by odpoczywać.
W walce o lepsze jutro czas mija mi od narzekania, nie wyzdrowiał jeszcze nikt. Załamałeś się, to wykopałeś sobie grób. Chcesz odpoczywać, to nie czekaj, tylko coś w tym celu rób, bo powiększysz klub wzruszających ramionami. Nie są w stanie pomóc sobie sami, tym bardziej innym my ziomkami robimy co się da, żeby było lepsze życie, sprawdź. Ilu takich, co na starcie mają przejebane. Jeśli się załamiesz, to tak już zostanie. Moim źródłem życia nawijanie. Do celu dążę, drążę, jestem w coraz lepszym stanie. Chcę dla swoich bliskich szczęścia, pokażę im, od czego zaczynałem, lecz na zdjęciach widzę wielu, którzy tylko chcą, nie mając pojęcia, że fundamenty piekła są na dobrych chęciach. Bez cięcia, trzymam się zajęcia, hip-hop ze składem sipów, nie mam klipów, sześciocyfrowym budżetem. Prowadzę swoje życie, a nie betę. Jeszcze nie zwiedziłem wszystkich stron, ale jeszcze mi nie bije dzwon. Nie wierzysz w to, że będzie czas, to pardon, pozamiatane masz.
Cannabis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas, by odpoczywać. Cannabis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas, by odpoczywać. Cannabis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas, jeszcze będzie czas, by odpoczywać. Cannabis, whisky, ananas, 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 jeszcze będzie czas,
By odpoczywać.
Cannabis, whisky, ananas, jeszcze będzie czas,
by odpoczywać.
No kurwa, nie będę może.
I tylko pana Natomiast kilka grupa grupa w tym roku tradycyjnie znowu prądu zabrakło jednego dnia, ale uwierzcie, staramy się to wszystko ogarnąć. Jest z nami pani następna wójta, pani Asztanga, którą serdecznie zapraszamy na scenę i dużo brawa poprosimy dla pani Grażyny, prezydencji samorządu gminy Lubasz, która również jest tutaj partnerem tego zlotu. Wczoraj był z nami pan starosta, pan Grzegorz Bogacz, dzisiaj mamy władze samorządowe. Można powiedzieć z nimi poinformować, ponieważ wiemy, że już został wybrany pojazd, jeśli chodzi o wskazany przez samorząd gminy Lubasz. Zanim poprosimy tutaj ten pojazd, myślę, że będzie na tyle miejsca, żeby podjechał, chyba że będziemy przekazać plachę, panie Adrianie. Tak? Dobra. To poprosimy, już panu Danielowi tutaj daję ściągę małą.
W takim razie tutaj od tyłu wymieniam po kolei. H jak Halina, P jak Patrycja, P jak Paweł i numer 4, M982. Poprosimy, żeby tutaj pojechał na kamerę. Kto to? Zapraszamy serdecznie tutaj. Pyta zawodzić.
Szanowni Państwo, znów po pięknych pojazdach, ale poprosimy pana Grażynę zastępcę wójta o kilka słów podsumowania kwestii, które
Się podobał taki event, taki vlog o maluchach ze zlotu, to pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, się z wami żegnam, na razie i cześć.